Może być dłuższe kazanie, ale tu do 15 patrzę, muszę czasami kuknąć na zegarek, bo by mnie roznosiło. Muszę utrzymać linię. Nakazuje nam Pan Bóg, kończę wczorajsze myśli. Teraz jednak nie ustawajcie w modlitwie, bowiem macie dokonać większych dzieł dla mnie. To są słowa Pana Jezusa po Grunwaldzie, gdzie nas Matka Boża tak pokrzepiła w słowie. Moi drodzy, bardzo pokrzepiła, mówiąc: wytrwajcie, jestem z wami. Wytrwajcie. Polska jest wybrana na ukazanie światła światu. Stąd rozumiecie, kiedy poznałem całą tajemnicę, moi drodzy, zła, to wiedziałem, jakie bestie rzucą się na Polskę. Każda ustawa, każda decyzja rządu, która nie jest w interesie naszego narodu polskiego, to dla mnie jest ogromne cierpienie. Czytaliśmy, nieraz wam podawałem fragmenty z Adama Człowieka, co oni zrobili z Polską po tak zwanym okrągłym stole. Że jeszcze trwacie, że jeszcze nie pouciekaliście. To jest coś nieprawdopodobnego z tej ziemi. Znając tę radosną prawdę, a zarazem tak bolesną, że Polska jest wybrana na ukazanie światu światła, podjąłem to Boże wyzwanie, uwierzyłem w orędzia, przekonałem was, rozkochałem się w was, uwierzyłem wam i dzieci, idziemy na ten bój. To światło jest jeszcze na razie zbyt nikłe. To jest rok 2010. Pamiętacie, robiłem ankietę przed wyjazdem. Ilu z was ze mną było z tej grupy setki na Grunwaldzie? 10. Czyli z tego jaki wniosek? Rozrośliśmy się razy 10, rozumiecie? A na Grunwaldzie było 1000 ludzi. Myśmy się minimum rozrośli razy 10. Ja podaję, jeśli idzie o same rycerstwo, to razy 20. Około 20 tysięcy miało odwagę wziąć na ramienia płaszcz, ale trzeba być uczciwy. Połowę z tego odeszło. Byli rycerzami, ale odeszli. To znaczy cyfra cyfrą, ale my patrzymy, dzieci, na realne cyfry. Tych takich bij zabij, kolano przy kolanie jest około 2000. Bo po tylu mamy legitymacjach odnowionych, można powiedzieć, że około tylu szaleńców. Takich na mur, których żadne dyby, żadne młyny nie zmielą, no to jest 1000. Bo tylu jest gorliwych, najwyższa klasa, pokuta narodowa. Jak chcecie znać, jaki mamy księża, jakie masz cyfry, ja wam realnie podaję. Sympatyków, no to Pan powiedział, ksiądz Piotr sobie nie zdaje sprawę, ilu ma słuchaczy.
Ale nam potrzeba bij zabij. Kolano przy kolanie. Bij zabij w kategoriach, że są przeszkody, a nas to nie rusza, rozumiecie? Oni atakują, a my kolano przy kolanie. Więc skoro wtedy było mało, no to dziś Panu Bogu mówię, no jest minimum 10 razy więcej. Ale czy to w ekonomii Boga wystarcza? Czy wystarczy? To światło jest na razie zbyt nikłe, aby ogrzać naszą ojczyznę, a co dopiero waszą ojczyznę, a co dopiero cały świat. Módlcie się gorąco, bowiem postanowiłem o was. Więcej jednak modlitwy i ofiar potrzebuję, aby dokonało się to, co dla was postanowiłem. Dzieci, wyjaśniam to rzeczy, bo to po latach to już dzieci coś rozumiemy. W cudzysłowie, wszyscy jesteśmy wobec Boga kim? Nie. Myśmy na razie mamy ateistyczny świat, mówmy kategoriami świata. Kim my są? Jak? Stworzeniem. Dobitnie, żeby oni zrozumieli, produktem. Bo oni są produktem, kapujecie? Jesteśmy produktem Bożym, stworzeniem. Bóg nas stworzył. Jeśli ktokolwiek, jeśli ja robię w Grzechyni mostek, to po co robię ten mostek? Żebym po nim spacerował, powiesił kwiaty, popatrzył z radością, jak czasami potoczek idzie duży, rozumiecie? Żeby stanąć na mostku i oddychnąć. I od człowiek oddycha. Urobił się, ale ten mostek jest dla mnie radością i duchem. I taki sobie mostek Bóg zrobił, stworzył panią Basię, panią Agnieszkę, panią Jasię. No i dzieci teraz co mówi? Postanowiłem, że pan Krzysiu wykona taką robotę. Będzie się siepał, skakał, buntował. Postanowiłem. Dziecko, wrócisz. Nie, nie. Nie pójdziesz, to co Bóg mówi? Przymuszę cię. Podłożę ci nogę, jak pójdziesz. Wydymisz czerepem o beton, zaszkli ci się między oczami, wykonasz. Bóg postanowił, że Jonasz gdzie pójdzie? Do Niniwy. A Jonasz co postanowił? Takiego wała. Na okręt i w pierniki od Niniwy. No to co? Burza przyszła. Wedle wylosowali chłopie, tyś jest winny do wody. Więc powinien umrzeć. Kapujecie, fale. Nie, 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 nie. To było moje działanie, wylosowali cię kiput z łodzi, ale Bóg posyła rybę, kapujecie. O, ten jest zbuntowany, nie? Jest możliwe, pysk długi, przyparł się rękoma, nogi przyparł na zębach, ryba musiała płynąć.
No bardzo się bada, nie? Jak się zanurzy głębiej, to ma ciśnienie, to je rozerwie, nie? To trzeba myśleć fizycznie, no więc on się trzymał ryby, no i płynął, i oddychał, miał. Bo bardzo to można i rybę zatrzymać w pysku. Wypluł go i co? Nie pójdę. No to se legnął pod krzackiem w cieniu, nie pójdę. No to Pan Bóg posłał małego robacka, <laughs> ugryzł krzacek, krzacek zwiędnął, no i nie ma cienia, no i musiał iść. Wykonał rozkaz. Dojrzewał, na nawrócenie to jeszcze czekał, że będzie kara. Nie do końca dowierzył misji. Postanowiłem. Do kapłana Cuba mówi na orędziach. Nie zmuszaj, bo cię przymusza albo chorobą, albo czymś innym. I tak spokojniejesz. Tak przestaniesz grzeszyć. Więc dzieci, wobec was, wobec mnie zapadła klamka. Rozumiecie, co to jest? Nie mamy wyjścia. Oczywiście Bóg zachowuje naszą wolność, buntowanie natury, a czemu tak długo, a co ty wyrabiasz? My się tu dla ciebie modlimy, a ty mi nasyłasz na później policję. No nie idzie zwariować? Dzieci, mamy prawo się chapucić z Panem Bogiem, ale z drugiej strony przychodzi świadomość, dziecko, wszystko, co się dzieje, jest z mojego rozkazu. Postanowiłem. Wiecie, jakie będą cudowne owoce wczorajszego napadu na Grzechynię? Gdzie oni potrafią patrzeć wtedy, nie będą patrzyli w lustro na siebie. Pan prokurator, policjanci, że nie mieli odwagi zbuntować się. Wszyscy mówią zgodnie z prawem. Ścigali nas, jak był COVID, zgodnie z prawem pokazał rząd. No ale teraz zgodnie z prawem popatrz na umierający chłopie. Popatrz policjanci na konający. Przecież jesteś winny śmierci tych ludzi. Kto ich? A bo oni się chcą wszyscy usprawiedliwiać, dzieci. Nie, nie. Jesteś wolny, masz sumienie, jesteś człowiekiem. Jak powiedziałem, że jesteś produktem, to mnie sądzicie. A jak ci mówię wolny, to ty mówisz, że jesteś ograniczony prawem. No to kim ty jesteś? Baranem? Dzieci, Bóg postanowił. A jak postanowił, to ten produkt musi dojechać do celu. Módlcie się więc gorąco, bowiem postanowiłem o was. Dzieci, a skoro Bóg postanowił, co to znaczy? Z punktu teologicznego. Kto mi powie?
Wypełni się.
To, że wypełni, to jest pierwsze super. Drugie,
Wykona.
będzie dbał o tę osobę, o której postanowił. Będzie ochraniał, nic ci nie zrobił. Ale istnieje to Boże ale. Co po ale idzie? Ale za tą ochronę co musisz?
Zapłacić.
Piękne. Czy to rozumiecie? To jest czysta teologia naszego posłannictwa. Ale jeśli płacimy, co Bóg mówi? Że daje co? Nie, daje dziesięciokrotnie więcej. Łaski. Mówmy w kategoriach cyfrowych, żeby to przekonywało. Daje dużo więcej niż ty dajesz.
Milion raz.
Dzieci, czy dla nas nie jest zaszczytem jeździć po całym świecie? Świadczyć o Bogu? Te kilkanaście lat, to dopiero ono nabierze aromatu, kiedy się będzie wypełniało Boże posłannictwo. Meksykanie co powiedzą? Widzieliśmy ich. Nagle na internecie pokaże się miliony zdjęć. Oni byli. Co powiedzą Japończycy? Oni też byli u nas. Pomyślcie, ile narodu będzie mówiło, że myśmy ich widzieli. Myśmy ich spotkali. Oni chodzili, mówili, a myśmy byli głusi. Więc módlcie się gorąco, bo postanowiłem o was. Więcej jednak modlitwy i ofiar potrzebuję, aby dokonało się to, co postanowiłem. To ostatnie zdanie, aby wykonało się to, co postanowiłem. To znaczy, że się dokona. Rozumiecie? Pan Bóg to nie jest pajac, czy jakiś ekspert telewizyjny, dzieci. To jest konkret. U niego machina idzie. Idzie perfekcyjnie. Moje dzieci, moje sprawiedliwe owce, przyglądnijcie się. Teraz Pan Jezus mówi do was. Moje dzieci, moja Jadwigo, moja Marysiu, mój Jarku. Używa teraz, żebyście nie byli pokrzywdzeni, że znowu Ja wam często mówię, mój aniołku, no jesteś moim. Nie, nie jest obojętne, że ty tu jesteś. Dzieci, nie, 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 nie. Dla Boga nie był obojętny akt grunwaldzki w 2010 roku. Moje dzieci, moje sprawiedliwe owce, czyli w tym wymiarze naszego ówczesnego człowieczeństwa, rozumiecie? Tu chodzi o życie moralne, działanie. Bóg mówił o nas, moje sprawiedliwe owce. Wasze wołanie dotarło do mnie. Wasze wołanie dotarło do mnie. Ja i matka moja z wielkim weselem przypatrywaliśmy się waszej modlitwie. Dzieci, jaka to musiała być radość w niebie, jakby na przestrzeni z tego parkingu 500 metrów szli te chorągwie, flagi. Pamiętacie, co jak was ćwiczyłem? Niebieska do góry, bełta do góry i to było wszystko ćwiczone, te manewry. Dzieci, to szło. Pamiętacie, była gorąca, bardzo upalny dzień, bo sobie szliśmy po tym polu, tabuny kurzu szły, rozumiecie? To tak jak żołnierz amerykański, który służył w armii, która szła na Kijów. Później, bo były 4 samoloty i Amerykańcy latali. Jeden melduje, lecę i widzę ogromny tabun kurzu. Zniżam się, a tu potężna armia ciągnie na Lwów. To była armia konna Budionniego. Kilkadziesiąt tysięcy koni szły, więc on widział tylko z góry mgłę. Patrząc z góry, ja się wracałem, tylko widziałem tabuny unoszącego się pyłu nad wami. Więc niebo na to wszystko dzieci patrzyło. Ten ołtarz, namiot, ta modlitwa, ten niebożebny skwar z nieba. Więc Bóg mówi, ja i matka moja z wielkim weselem przypatrywaliśmy się waszej modlitwie. To nie tłum decyduje o narodzie, ale wierne i ofiarne dusze. Później pani Agnieszka pisze piękne modlitwy pod dyktatu Ducha Świętego. To nie oni decydują, to nie oni władzą, nie mają władzy, ale ci, co mają miłość. I my jesteśmy reprezentantami narodu. I Panie, przyjdź. Bóg to już wtedy, Panie Janusiu, o tym elemencie powiedział. To nie tłum decyduje o narodzie, ale wierne i ofiarne dusze.
Przeszliście wszystkie Boże młyny, 5 żertw ofiarnych, przynajmniej 10 do 12 różnorakich inicjacji formacyjnych przez Boga, aż doszliście do stania się dziecięciem Boga i z dumą noszenia znaku Ducha Świętego, że żyje w łasce, że chce żyć w łasce uświęcającej. Jakbym wam to powiedział 10 lat temu albo 20 lat temu, garnęlibyście się? Do tego wszystkiego Bóg przygotowywuje. Dzieci, powiem teraz Amen.